Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z moim nowym nabytkiem. Jak widzicie widzowie, kupiłem zgrabiarkę Kuhn GA3201G. Naprawdę się ładnie prezentuje do 30. Jest idealna do 30. I w dzisiejszym odcinku będziemy zgrabiać. Ale co, nie będę wam przedłużał, jadę zgrabiać i po drodze wam wszystko opowiem. Jedziemy. Widzowie, kupiłem ją za 4800. Nówka sztuka w bardzo dobrym stanie, bo nówka sztuka. Raczej dobra, bo jak patrzyłem na opinię, no to ludzie bardzo dobrze mówili jakby o tym. Tamtą sprzedałem za 1000, nie, za 9, no za 1000 zł prawie, bo trochę się ten chłop targował. No ale tyle co się wytargował, to jest nic. Dobra, a my zaczynamy zgrabiać. Dobra, jedziemy i zgrabiamy. Widzowie, czekajcie, bo tu trzeba jeszcze trochę. Dobra. To co tam trochę zostało, to nic takiego. Jedziemy dalej. Dość dobrze zgrabia. 30 nie ma żadnych problemów z tą zgrabiarką. Także mi się wydaje, że idealna. W dość dobrej cenie nawet, jak za nówkę sztukę. Tak myślę.
Także jak dla mnie też bardzo, no, mi się wydaje, że też wystawię bardzo dobrą opinię na internecie dla Kuhn, bo dobrze zgrabia, nic nie zostawia. Także jest idealnie. A wy, widzowie, możecie zostawić suba i łapkę w górę, bo jeszcze, no, tak z 19 subskrypcji, bo ja nagrywam na zapas, ale pewnie już tak koło 19 subskrypcji zostało, aby wbić w końcu 50 subskrypcji. Dobra, tu sobie tak trochę wyrównam. I tak sobie przejechałem. Także widzę, zostawcie suba i łapkę w górę. Oczywiście was nie będę namawiał, no ale komu się podobają moje filmy, no to jak mnie chce wesprzeć, to niech zostawi suba i łapkę w górę. Dobra. Widzowie, tu już wyjdzie jeden wałek taki. Dość duże robię te pokosy, ale ta prasa kolegi to powinna sobie dać radę. I gdy słyszycie jakieś odgłosy w tle, no to niestety będziecie je trochę słyszeć, bo sobie nie zamknąłem okna w tym pokoju, gdzie nagrywam, bo jest po prostu strasznie gorąco. Jeszcze od tego komputera to jest tu 30 stopni w pokoju, także muszę sobie otworzyć okno. Chyba muszę sobie jakąś klimatyzację zamówić, albo jakiś wiatrak kupić chociaż, bo jest naprawdę ciepło, widzowie. I możecie, widzowie, w komentarzach napisać, ci co mają gospodarstwa w prawdziwym życiu, czy już zaczęliście żniwa i czy już skończyliście sianokosy.
Możecie napisać w komentarzach. Także kto chce, to niech napisze. Dobra. Ciśniemy. Mi się widzowie wydaje, że to co... Czekajcie. Bo ile wyszło tych belek tam, to ja nie wiem. Ale mi się wydaje, że tu będzie więcej niż wcześniej, bo tu była większa trawa teraz. Czekajcie widzowie, szybko sprawdzę. 2, 4, 6 belek. No to tu będzie koło 8 teraz. No bo jest większa trawa. 6, 7 będzie belek chyba teraz tutaj. Ale te belki damy do stodoły, bo te są we folii. To może na nie padać śnieg albo deszcz. No a to jest siano, to lepiej, żeby nie przemokło. Bo krowy mogą nie chcieć jeść. Dobra. Teraz sobie na kolejny leci. Drugiej łąki wam już nie będę pokazywał, jak grabię, bo już nie chcę wam przedłużać tego odcinka tak strasznie i was zanudzać. Chyba że to przełożę na dwa odcinki, ale raczej nie, raczej się to nie będzie opłacało. Poza odcinkiem już tam to porobię i w następnym odcinku będziemy belować. Jak dla mnie to jest chyba najlepszy sposób. Dobra. Idealnie. Jedziemy. Lecimy, lecimy i nie śpimy. Przód do góry, ogień z rury, albo bieg do góry, ogień z rury. Dobra, podnosimy sobie i pyk dalej.
I tu wjeżdżamy. I widzowie, możecie napisać też w komentarzach, jak wam mijają wakacje. Ale widzowie, wakacje są. Ale niestety to tylko 2 miesiące. <laughs> Nie chciałem wam o tym przypominać, ale przypomniałem. Jeszcze tylko niestety 2 miesiące. Z jednej strony może i to jest dużo, ale z drugiej strony to jest mało. <clears throat> Dobra. Pyk. I pyk, jedziemy dalej. To sobie już tutaj dorobimy. Dobra. Pyk. I pyk. I tu wyjdzie ostatni taki jeden mały. Dobra, podnosimy i jedziemy na drugie pole. Dobra. Pyk, jedziemy. No i co, widzowie? W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym będziemy belować. No i co? Dziękuję wam za uwagę. Nara.